O, witam was, witam was w dziewiątym odcinku mojego Let's Playa gry Mortal Kombat Komplete Edition. Tym razem doszliśmy do Jade, której nadal nie lubię, mimo że nią teraz będę grał. Ech, to już widzieliśmy wcześniej, to olewam. W takim razie. No, co jest? O. Ech.
That is all of them.
No, widzę, że akurat taka scenka jest nieomijalna, no ale no, już trudno się mówi.
That is no toy! It belongs to Shang Tsung.
Oh, really?
We are finished. Return to your post.
No, wypierdalaj.
Stand aside. I will see Kitana.
No one enters the tower.
Oh, really?
You are an excellent guard dog, Baraka, but you must learn to heal.
Pomyślimy.
I do not take orders from you.
Round one. Fight!
No więc teraz czy ona ma jakieś pros... O, no, od razu się nauczyłem jej najbardziej wkurzającego ciosu. To dobrze. Cios mi się przyda, bo on, bo będzie nim w miarę łatwo. Yy, wszelkie, prawda, uppercuty będzie w nim względnie łatwo. No, aż ty chamie. No, co to miało znaczyć? No dobra, nauczmy się czegoś nowego. O! <laughs> Okej. What? <laughs> Okej. Ojej, oj. Chyba nie powinienem przestać świrować. Chodź tu, kurna, chodź. No!
Jade wins.
Tak ma być.
Round two.
Hej, Jade, nadal cię nie lubię. No ale nic, trudno się mówi. <laughs> Au! Au, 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 au. Au, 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 au. Nie lubię cię, Jade, nie lubię. No nic, warto byłoby. No dobra. O! Dobra, czyli low też już umiem. Uuu! X-ray. W takim momencie, panie Bur- Baraka.
Baraka wins.
A I zaczyna być o, coraz bardziej ogarnięte, albo nauczyło się już, że tak powiem, moich sztuczek.
Aj, aj, aj. Zdecydowanie nie powinienem... Kurde, Baraka! What the fuck, człowieku? Znaczy... O. <laughs> Okej. Muszę timingi jej wyczaić, bo... Aj, aj, aj. Kurde! Aj, aj, aj. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Wins.
A, było zdecydowanie zbyt blisko.
Good boy.
O! Widzisz, Jade, jak chcesz, to umiesz być sensowna.
No loyalty.
Blind loyalty is not a good thing, as I have learned. You must keep your eyes open to anticipate the finishing blow.
Z tej perspektywy...
You make it too easy.
Nie chcę nic mówić, ale facet, który decydował akurat o takim kadrze... O, Shiva znowu.
My orders are clear. No one is allowed in the tower.
As you can see, I am here.
Here to help the princess escape. You would deny her execution? The only means of regaining her honor?
Co ty z tym honorem?
Concepts of honor, Shokan.
O, właśnie.
Round One.
Nareszcie.
Fight!
No dobra, już powoli zaczynam ogarniać ją. O. Oj, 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 nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Pierdalaj, o, bardzo dobrze. A, to jest właśnie ten cios, który tak zapowiadałem długo. O, właśnie to. I on mnie absolutnie do furii doprowadza. Aha, przynajmniej udało mi się choć raz go ominąć. Oj, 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 oj. Uff, no ale dobra. No ogarniam się powoli z Jade, także nie jest tak źle. Nadal cię nie lubię, ale cóż. No, za karę dostaniesz, że tak brzydko powiem, cipsko. Hehe. No już ogarniam powoli timingi tak jak trzeba. Także będzie dobrze. Byle nie było tak teamu. Oj, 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 oj.
Hehe.
Jade.
Hehe. Tak jest. No.
Not much of a jailer, are you? Now then, Your Highness, let us see how quickly we can remove these bonds. Jade, I... I am too. Go, find Raiden.
What?
Ask for his help.
Co wy macie z tą plażą?
That should distance me from any pursuers.
Co wy macie z tą plażą usraną trupami? O, Mileena.
Others pursue.
I find.
By the gods, you are Mileena.
Mm.
You must return with me. There's to be a celebration for my sister. She's going away.
Powiem tak.
Fight!
Gdyby nie ten twój uśmiech, to byłabyś nawet całkiem sexy. Oj. Ajajajaj. No tak, zapominam, że on ma ten wredny teleport z góry. Chodź tu, chodź. Hmm. O, X-ray. Oj, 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 oj. Aż kurde. Kurde. O, no, bardzo dobrze. Au! Może powinienem spróbować... O, właśnie. Hehehe. No, muszę powiedzieć, że jakoś wyjątkowo Jade mi całkiem nieźle idzie. W porównaniu z Kitaną, która jest overpowered.
Round two.
<laughs>
Fight!
Używam nawet różnych kombosów i w ogóle. No chodź tu, kurde, chodź. Chodź, szmato. O. Oj, oj. Aż. Szmatławcze. Oj, oj. Oj, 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 oj. Hmm. <laughs> Do trzech. Oj, kurde, źle wcisnąłem. Nie, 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 nie. No. Chodź.
Hehe.
Jade wins.
Tak jest?
I am more of a sister to Kitana than you. I must find Raiden.
Co kamerzysta miał, miał z tymi cyckami? No, to już drugi...
Kitana turns away from Shao Kahn, so you attack her rather than join her?
This is not
Smoke, stop! That is not Kitana.
You will come no closer.
Ale oczywiście Smoke jest durny jak kurde worek kartofli. Oj, oj, oj. Kurde, zapominam, że... Chodź tu, chodź, chodź. Bum! I teraz dostaniesz po jajach. O, wyteleportował się z mojego X-raya. No trudno, to dostaniesz po ryju tylko. Hehe, headshot. Hehe. A, jak miło, kiedy ogarniam przynajmniej jedną postać. Oj, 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 oj. O, to on może swojego X-raya robić, jak jest niewidzialny? No, warto wiedzieć. Pomyślimy. To za karę. Oj, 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 nie, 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 nie.
Jade wins.
Huh. No.
Round two. Fight!
Ale i tak cię dalej nie lubię. Ten twój zielony sukman. Czy jak to się tam nazywa? <laughs> Dobrze. Aj, aj, aj. Źle. Uj, uj, uj. Au, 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 au. Hał, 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 hał. Chodź, za karę dostaniesz. O, właśnie tak. Hmm. Boom, suczko. I X-ray. Pu, po kroczu. Pu. Tak jest.
Easy.
To za karę.
Jade wins.
Hmm.
I did not wish to do that.
Ale jednak było fajnie. Hmm?
Lord Raiden, I come at the request of...
Lord? I was with Smoke. I thought she was a bad guy. Uh, girl. Guess he turned another one. What's Raiden got that I haven't got?
Świecące oczy.
A personality that is not at all like sanding paper?
Jerks.
She will be executed. Kitana does not have much time.
Kitana, executed? Where is she?
O Jezu, Liu Kang.
Held captive in the tower of Shao Kahn's fortress.
I will
I am not pleased with this outcome either, Liu Kang. But there is no time. We must return to the tournament.
But you are responsible for her capture! You persuaded her to turn against Shao Kahn!
Lord Raiden, we can free her as others fight in our stead and join you thereafter.
Pomyślimy.
Very well.
No idź po swoją laskę, idź. Liu Kang, idź.
We will meet you at the Colosseum.
Smutny Raiden. O matko, tylko nie Kung Lao.
Your girlfriend is worth Lord Raiden's anger, Liu Kang.
Notice that I am ignoring you.
Hmm. They must have relocated Kitana.
Nie! Serio? O, Shiva.
We have indeed. We knew someone would come.
Noob? Czyżby Noob Saibot?
May you join her in death.
No ale nic, dowiemy się tego w następnym odcinku. No, tymczasem pozdrawiam was, trzymajcie się.